To co, przy okazji wędkowania na wolno płynącym kanale Mikołaj znowu opowie Wam o zestawach, które preferujemy na taką wodę, także Mikołaj,
Się pokażę Wam jakby dwa rodzaje spławików na takie kanały. Bombki i się praktycznie to oliwki. Taki standard to jest szklana antenka, metalowy kil i kształt takiej oliwki. No to jest taka totalna klasyka na jakieś kanały, czy nawet na wody stojące. I tak, albo wolno płynące.
albo wolno płynące.
I to jest zazwyczaj do łowienia tak z przepływanki, z przytrzymania, czasami nawet można na stopa większe gramatury. I też nierzadko używa się takich spławików typu dysk, zazwyczaj na stopa właśnie. O, nie wiem, jak to będzie widać, o. Tak, właśnie takie spławiki są fajne pod tym względem, że możemy przy małej gramaturze spławika praktycznie wstawić w miejscu i trzymać. I tak często, tak, i często właśnie większe ryby łowimy na stopa.
Łowić stacjonarnie na stopa tak zwanego.
Ja preferuję właśnie akurat ten model spławika, Kraluzo Shark. Tu tak naprawdę przy gramaturze, nie wiem, tak tutaj, no tutaj to już całkiem wolno płynie, ale powiedzmy taki spławik 2 gramy stoi w miejscu. Oj. A taki sporo osób właśnie łowi też takimi. On jest mega cieniutki, można, nie wiem, czy będzie widać. On jest znacznie cieńszy niż ten dysk. Ten jest stabilniejszy, a ten jest troszkę bardziej czuły. No i tyle. I tak naprawdę nie ma tutaj czarów.
Mamy trzy zestawy i możecie obłowić.
Tak naprawdę no dwa wystarczą. Jakieś dyski, można mieć mniejsze gramatury i jakieś bombeczki. I to tyle. Nic więcej nie trzeba.
No i oczywiście polecamy zestawy od Mikołaja. Jak chcecie, piszcie, link w opisie filmu.
Też polecam.
Także do zobaczenia nad wodą.
Hej.